Paulina Gala-Żaba, Katowicka Agencja Wydawnicza w imieniu katowickiego Mosiru. Kamień z węgla cenniejszy niż złoto. Turniej karlingowy na Jantorze już w piątek. Na tafli Jantoru od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego kwietnia odbędzie się dziewiąty turniej o czarny kamień Śląskiego Klubu Carlingowego. Udział weźmie stu dwudziestu zawodników z dwudziestu ośmiu drużyn. Współorganizatorem wydarzenia jest katowicki Mosir. Wstęp jest wolny, a stawką jest kamień do gry zrobiony z węgla. Organizatorzy chcieli, żeby nagrodą było coś, co kojarzy się ze Śląskiem, bo zwykły puchar wydawał się zbyt oklepanym pomysłem. Kamień karlingowy był ręcznie rzeźbiony z dużej bryły węgla, obecnie jest robiony z mieszanki węgla i żywicy. Karling porównuje się często do szachów na lodzie. To szlifowanie sprawności, precyzji, siły potrzebnej do szczotkowania i umiejętności współpracy drużynowej. Rywalizują po dwie drużyny liczące czterech zawodników. Zespoły używają ośmiu kamieni wypuszczanych na lód w kierunku celu nazywanego domem.